Kopola, okej. Masz. Dajcie Karolinie przeczytać książkę do końca. Pa, Karolinko, nie przeszkadzam ci już.
Przed sklepem Dilys zatrzymał się Jupiter. Ze strażackiego wozu wyskoczyli strażak Sam i komendant straży pożarnej, oficer Steele. Norman otworzył okno. Strażaku Samie, spójrz, zawołał, wyciągając w jego stronę samolociki. Komendant także usłyszał wołanie Normana. Normanie, nie mamy czasu na bzdury. Dziś sprawdzamy bezpieczeństwo bez zabezpieczenia przeciwpożarowe i mamy bardzo dużo pracy, rzekł szorstko. Dilys otworzyła drzwi sklepu. Proszę, panie komendancie Normanku, nie przeszkadzaj. Upomniała syna i zaprosiła strażaków do środka. Sam mrugnął do Normana. Nie przejmuj się, kiedy indziej obejrzę twoje samolociki. Norman westchnął i zamknął okno.